Drodzy w Chrystusie siostry i bracia, czcigodne prezbiterium, księże kustoszu tego skrzatuskiego sanktuarium, wraz ze swoimi współpracownikami, kapłanami, osobami konsekrowanymi, świeckimi, drogi księże Piotrze, diecezjalny duszpasterzu rodzin, odpowiedzialny za ten czas i przygotowanie peregrynacji błogosławionej, relikwii błogosławionej rodziny Ulmów. Księże Sebastianie, sekretarzu biskupi, dzisiejszy solenizancie, siostry i bracia łączący się z nami poprzez przekaz dobrych mediów. Obejmujemy dzisiaj modlitwą w tym dla nas, dla naszej diecezji, szczególnym miejscu, jakim jest Sanktuarium Matki Bożej Skrzatuskiej, cały ten miniony tydzień, który był pisany peregrynacją relikwii błogosławionej rodziny Ulmów. Od Kołobrzegu, dokąd przybyły relikwie z sąsiedniej diecezji szczecińsko-kamieńskiej, aż po Skrzatusz, od północy po południe naszej diecezji, od zachodu po wschód i ważne miasta, duże bazyliki, ale też i miejsca pisane szczególnym świadectwem chrześcijańskiego życia, jak Karmel w Bornym Sulinowie, czy Loretto sióstr Klarysek w Słupsku, dom samotnej matki, seminarium przygotowujące przyszłych kapłanów i wiele innych miejsc. Dzisiaj w sercu Matki gromadzimy naszą wdzięczność za dar pobytu, za ten święty czas pielgrzymki, peregrynacji, relikwii błogosławionej rodziny Ulmów w nadziei, że pozostawi ten czas głęboki ślad w życiu naszej diecezji, w życiu tych wszystkich tych, którzy ten czas przeżyli, ale też, że zaowocuje on i w nas, a poprzez nas w naszym otoczeniu. Przywołujemy także tu w tym miejscu na zakończenie historię, niezwykłą historię rodziny Ulmów. Nazywamy ich miłosier- miłość Samarytanami z Markowej. To właśnie oni poprzez ten niezwykły gest opieki, schronienia ofiarowanego uciekającym przed wojenną nawałnicą, okrucieństwem hitlerowców Żydom udzielili schronienia i w ten właśnie sposób przypieczętowali jeszcze bardziej ogromną miłość do drugiego człowieka. Józef i Wiktoria Ulmowie jednak Nie stali się bohaterami jednej chwili. Ten gest gościnności, a potem nawet ofiara życia ich samych i ich dzieci, były efektem dorastania, były efektem, dzisiaj możemy to powiedzieć z zupełnym, z głębokim przekonaniem, dorastania do świętości. Bowiem wzrastali w wierzących rodzinach. Na fundamencie wiary oraz miłości Boga i bliźniego budowali swoje małżeńskie, a potem rodzinne życie. Ponieśli śmierć męczeńską wraz z siedmiorgiem dzieci, w tym dziecko w łonie matki, za pomoc i udzielenie schronienia prześladowanym Żydom. Stało się to dokładnie dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Markowej, ale też na szczególną uwagę zasługuje każdy etap ich życia, bowiem on, one stanowią składową tego, co stało się właśnie owego dwudziestego czwartego marca. Przywołujemy dzisiaj z wielkim podziwem drogi życiowe rodziny Ulmów. Józef Ulma jak na tamte czasy był postacią niezwykłą. Mimo ukończenia zaledwie czterech klas szkoły podstawowej, a później tylko półrocznego kursu w szkole rolniczej w Pilźnie, był bardzo wszechstronnym człowiekiem. Możliwe to było poprzez samokształcenie. Wciągnął się w lekturę książek, na które przeznaczał znaczną część swoich zarobków. I co może wprawić nas w podziw i zaskakiwać. Były to książki o tematyce geograficznej, filozoficznej, historycznej, religijnej także. Był wśród nich także podręcznik do fotografii, która była jego pasją. Józef Ulma zrobił także w swoim gospodarstwie małą wiatrownię, dzięki której było ono jednym z pierwszych, które korzystało z elektrycznego oświetlenia. Interesował się nowoczesnymi jak na owe czasy metodami upraw. Z kolei Wiktoria pochodziła z ziemi przemyskiej i z wielodzietnej rolniczej rodziny, ale jej pasją, celem i pragnieniem życia zawsze było tworzenie kochającej się pięknej rodziny. I nie pozostało to w sferze marzeń. Nie było to li tylko pragnienie. Przygotowała się do tego czasu poprzez dorastanie u boku swoich rodziców, wzrost na gruncie nie tylko chrześcijańskiej wiary, zasad, ale także wprowadzania tych zasad w życie. I tak przygotowana w swoim rodzinnym domu zakłada dom, którego razem ze swoim mężem Józefem staje się szczególnym fundamentem. W ciągu dziewięciu lat małżeństwa rodzinie Ulmów urodziło się sześcioro dzieci.
Staś, Basia, Władzio, Franciszek, Antoni, Marysia. Wiktoria z mężem byli rolnikami na niewielkim kilkuhektarowym gospodarstwie, którego byli właścicielami. Była członkiem amatorskiego zespołu teatralnego w Markowej. Wraz z mężem byli aktywnymi uczestnikami, członkami parafii Świętej Doroty w Markowej. Pogłębiali swoją wiarę przez modlitwę rodzinną i udział w życiu sakramentalnym Kościoła. Oboje należeli do Bractwa Żywego Różańca. I chociaż było to zupełnie niedawno, dla wielu z nas, nawet bardzo religijnych ludzi, brzmi to trochę jako powieść z odległych, zamierzchłych wieków. Ale przecież pewien jestem tego, że w przywołaniu swoich rodzinnych domów nie jeden z nas mógłby podobnie opisać klimat naszych rodzin, bo przecież w niejednym naszym domu była wspólna modlitwa z rodzicami, była modlitwa nie tylko przed posiłkiem, ale i u progu, i u końca dnia. Było wspólne chodzenie do kościoła, przeżywanie świąt, pielęgnowanie atmosfery rodzinnego domu. Upłynęło może niewiele lat od lat naszego dzieciństwa, a dzisiaj już tak szybko zmieniający się świat, w tym również świat zubażający się w dziedzinie ducha, międzyludzkiej kultury, budowania międzyludzkich relacji, choć wiele o tym mówi, stał się światem dalekim od tego, który przywołujemy z naszego dzieciństwa, a co dopiero tego, które przywołujemy z dzieciństwa Ulmów czy innych świętych. Można zatem powiedzieć, że peregrynacja relikwii błogosławionej rodziny Ulmów staje się wyciągnięciem ręki przez Boga, który przypomina nam to, co nas ukształtowało w naszych domach, a co niekoniecznie my już jako rodzice ofiarowujemy następnemu pokoleniu. Może trochę zachuchani przez współczesny świat, który już nie tylko mówi, że wiara, że religia powinny zostać sprawą prywatną, to znaczy w kościele, w domu, ale też wciskają nam przy każdym, każdej możliwej okazji, że także tą wiarą nie powinniśmy się dzielić ze swoimi dziećmi, z wnukami. Bardzo mocno i specyficznie i cynicznie zarządzają tutaj różnego rodzaju konfliktami, także międzypokoleniowymi, w wyniku których niejedni rodzice i niejedni dziadkowie wyautowali się i zwolnili z tego zacnego i bezwzględnie koniecznego dla normalnego rozwoju cywilizacji przekazu wartości następnym pokoleniom. Dzisiaj zatem w tym ostatnim momencie Nawiedzi, nawiedzin naszej diecezji, diecezji koszańsko-kołobrzeskiej, przez relikwie błogosławionej rodziny Ulmów, chcemy otworzyć szerzej nasze oczy, umysły i serca, by dostrzegając wiele deficytów, wiele bolączek, z którymi borykają się nasze rodziny, odkryć prawdziwe lekarstwo, antidotum na te trudne doświadczenia naszych domów. Z pewnością pośród nich jest wiele rodzin cudownych i wspaniałych. I to właśnie dlatego dzisiaj także chcemy przez ten czas nawiedzenia podziękować Panu Bogu za dar świętych, żyjących wiarą, wzajemną miłością, zatroskanych o przekaz i życia, i wiary rodzin. Ale też świadomi ogromnego braku w tej dziedzinie, chcemy modlić się, aby Pan dał opamiętanie naszemu polskiemu społeczeństwu. Nierzadkie rozmowy z nauczycielami prowadzącymi szkoły, zapytanie o to, jakie są największe problemy, kończą się niemal w każdej rozmowie podobnym stwierdzeniem. Nauka to najmniejszy problem. Dzisiaj największym problemem w naszych szkołach są dzieci i ich problemy, z którymi tu przychodzą. Gdzie tkwi przyczyna? Kolejne pytanie. Wszyscy jednogłośnie, bez względu na poglądy, bez względu na podejście do spraw wiary czy innych wartości, mówią rodzina, a w zasadzie jej brak. Klasy liczące dwadzieścia, trzydzieści osób, a tylko kilkoro spośród nich to przeciętna statystyka. To dzieci, które mają w swoim domu mamę i tatę. Upłynęło niewiele dziesięcioleci, a sytuacja polskiej rodziny właśnie jest taka. I wiemy o tym bardzo dobrze. Ale nie do końca jeszcze jakby uświadamiamy sobie ten dramatyczny stan i owoce, które są tego efektem. Najlepiej widać to w szkołach. Większość dzieci, które przynosimy do chrztu albo przy okazji sakramentu bierzmowania, niestety nie może pochwalić się pełnymi rodzinami. Co to sprawiło? Przecież żyjemy w bogatym, sytym świecie. Jeszcze nigdy w polskiej historii ostatnich dziesięcioleci, ba, ostatnich wieków, nie było tym, którzy w Polsce żyją tak dobrze. Tyle udogodnień. Tak dumni jesteśmy z rozwoju cywilizacji, techniki, która ma ułatwiać od chociażby komunikację. A czemu tak podłe skutki?
Może właśnie dlatego, że zajęliśmy się wszystkim, tylko nie przekazem najcenniejszych wartości, które ukształtowałyby ludzi bogatych wiarą, miłością. Chętnie mówimy o planach, projektach, czynimy badania dotyczące tego, co ludzie myślą na tamten czy na inny temat. Jesteśmy specjalistami od cudzych sumień, od cudzych spraw. Może właśnie dlatego ten czas peregrynacji jest taką szansą, warto ją wykorzystać, by spojrzeć na siebie, by zajrzeć pod dach własnego domu i zapytać siebie, ile jest tam miłości, ile jest tam troski nie tylko o czubek własnego nosa, ale także o te pokolenie, które idzie po nas. Jeszcze nasze świątynie są wypełnione dekoracjami bożonarodzeniowymi. To tak cudowny czas. Wszyscy wspaniale przeżywamy Boże Narodzenie, nawet ci, którzy w nic nie wierzą. Czasami te dyskusje około świąt Bożego Narodzenia wypełniają przestrzeń dyskusji medialnej. Ale czy właśnie Boże Narodzenie, które przywołuje wszystko to, co nas ukształtowało, jest także skarbem, który chcemy przekazać następnym pokoleniom? Bo jeżeli dzisiaj pielęgnujemy ten piękny czas, także w bogactwie tradycji, zwyczajów, obrzędów, to dzieje się tak dlatego, że zaszczepili to w nas nasi rodzice, nasi dziadkowie. Mamy zatem dzisiaj okazję, by przeżywając tę peregrynację i obejmując wdzięczną modlitwą cały ten czas w naszej diecezji oraz w diecezjach, które dotąd gościły w swych progach relikwie błogosławionej rodziny Ulmów, odkryć w nich szczególnych orędowników Bożych spraw i jeszcze bardziej gorliwie wołać o nawrócenie naszych rodzin, już nie tylko z osobna każdego z nas, ale całych naszych rodzin. W tym czasie, gdy przeżywamy peregrynację relikwii błogosławionej rodziny Ulmów w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, odczytujemy kolejne fragmenty księgi proroka Samuela. Można powiedzieć, jako żywo korespondują z tym, co przeżywamy w naszej polskiej rzeczywistości. Oto od początku przywołując tę historię Samuela, trzeba nam przywołać bunt, niezadowolenie ludzi, narodu wybranego, którym Samuel, reprezentujący władzę Boga, nie wystarcza.
Wydawałoby się, że nie ma powodów do niezadowolenia, bo kraj cieszy się dobrobytem, bezpieczeństwem. Rządy Samuela w imieniu Boga sprawowane są prawe, sprawiedliwe, uczciwe. Ale przychodzą i proszą o nowego króla. Samuel bardzo bierze do siebie to odrzucenie, skarży się Panu Bogu, Pan Bóg go uspokaja. Nie obrażaj się, oni nie ciebie odrzucają, tylko mnie, Boga. Jedynym zarzutem, jaki mieli przeciwko Samuelowi, było to, że był stary. Niczego innego nie mogli mu zarzucić. Pan Bóg powiada Samuelowi: dobrze, spełnię ich przewrotne życzenia. Dostaną króla młodego, Saula. Jak potem pokaże historia i kolejne karty tej księgi, ale nie będzie ich kochał całym sercem jak ty. Będą cierpieć, staną się niewolnikami. I tak się stało. Przejrzeli na oczy, zaczęli płakać, ale Pan wiedział, że musi przeorać ich serca, że muszą się nawrócić. I oto dzisiaj byliśmy świadkami, jak właśnie młody i sprawny Saul nie jest w stanie, mimo swej młodości, sprawności, odwagi, wydawałoby się, i męstwa, które młodość gwarantuje, ochronić narodu i razem ze swym synem Jonatanem przegrywa walkę, w której miał zapewnić narodowi wybranemu pokój i bezpieczeństwo. Zawodzi więc wszystko, nawet młodość i siła króla, którego naród pragnął. Co nam mówi ta historia przeżywającym peregrynację relikwii błogosławionej rodziny Ulmów? Nieraz słyszymy z różnych miejsc: rodzina to przeżytek. Rodzina to nie na nasze czasy. Różnego rodzaju związki, może już sami ulegliśmy tej propagandzie. Oto nowoczesność. Słyszymy w nowych odsłonach przejmujących władzę wypowiedzi na temat wszystkiego, ale nie ochrony rodziny. Choć przypomnę raz jeszcze, nauczyciele będący najbliżej życia, mający jak na dłoni przekrój społeczeństwa i problemu, z którymi przychodzą do szkół dzieci, mówią, problem dzisiaj jest tylko jeden – rodzina, a w zasadzie jej brak. I zatem w tym kontekście biblijnych czytań mamy okazję dzisiaj na progu kończącej się peregrynacji i my odkryć coś, co jest wspólne z czasami, w których żyjemy, by przypadkiem nie ulec podobnym poglądom i nie doświadczyć, jak naród wybrany, podobnej tragedii.
Bo nie wystarczy nawrócić się i zmienić. Będzie trzeba jeszcze zjeść gorzkie owoce swoich złych wyborów. Dlatego dzisiaj, tu w tym sanktuarium Matki Bożej Skrzatuskiej, Najświętszej Marii Panny Bolesnej, Pani Skrzatuskiej, Matki Miłości Zranionej i naszej nadziei, składamy przez pośrednictwo naszej Matki i przez obecność błogosła- relikwii błogosławionej rodziny Ulmów to, co w nas jest miłością zranioną, ale też jeszcze bardziej składamy na ołtarzu modlitwę nadziei. Nadziei, że opamiętanie jest możliwe, nadziei, że nawrócenie i odkrycie tego, co się naprawdę w życiu liczy, jest możliwe. Ale trzeba do tego właśnie tej ufności. Dlatego ta obecność relikwii błogosławionej rodziny Ulmów jest takim ogromnym lekarstwem. Lekarstwem, po które można wyciągnąć rękę albo którego można nie zauważyć. Ogromną rolę więc mamy wszyscy my obecni tu, łączący się z nami za sprawą medialnego przekazu, spotykający się z peregrynującymi relikwiami na kolejnych etapach tej wędrówki w naszej diecezji i w innych, i odkryć także zadanie w społecznym wymiarze dla każdego z nas. Byśmy byli tym zaczynem, tym światłem, które niesie nade wszystko mocą przykładu troski o własne rodziny, o właskie, własne domy, sercem hojnym w miłość dla innych, ten niezwykły przykład, który wtedy może ciągle promieniować błogosławionej rodziny Ulmów. To właśnie oni ukazują nam piękno dojrzałych chrześcijan, prawdziwie kochających się małżonków, którzy swoje życie budowali na mocnym fundamencie wiary i bezwarunkowej miłości i bliźniego. Chcemy być ich apostołami? Więc róbmy to samo. To właśnie oni dają nam wzór rodziny pełnej miłości, cierpliwości, wzajemnej troski o siebie, rodziny otwartej na dar życia, przyjmowany z radością, miłością i odpowiedzialnością, bo bycie rodziną oznacza, że jesteśmy częścią czegoś większego, pięknego świata, całej ludzkiej społeczności. Chcemy być ich apostołami? To i na to bądźmy otwarci. Obecność relikwii rodziny Ulmów przypomina nam prawdę o świętości, o godności ludzkiego życia, o czym usłyszeliśmy na samym początku w zachęcie do tej wspólnej modlitwy. To właśnie powołanie do bycia świętym jest kolejnym środkiem na bycie apostołem błogosławionej rodziny Ulmów. Chcemy nim być? Więc tym bardziej otwórzmy się na świętość dla siebie samych.
Wreszcie zapraszają nas do refleksji i rachunku sumienia nad wychowaniem w naszych rodzinach. Przykład rodziny Ulmów stawia współczesnemu człowiekowi pytanie o, o to, jakimi wartościami kierujemy się dzisiaj, a także co jest naszym punktem odniesienia w trosce o młode pokolenie. Cenną inicjatywą jest Różaniec Rodziców za Dzieci, który rozwija się niezwykle, niestety w wielu wypadkach dopiero wtedy, gdy dzieciom zaczynają się komplikować życiowe drogi. A przecież wychowaliśmy się w domach, w których rodzice od naszych narodzin towarzyszyli nam swoją modlitwą. Ta peregrynacja uczy nas ponadto, jak walczyć ze złem tego świata, które teraz przybiera inne formy, ale jest obecne i wciąż musimy mu stawiać czoła. Jednym z większych problemów ludzi dobrych jest to, że są tak zadowoleni z tego, że tacy są, że już nie potrafią zdobyć się na to, by w swoim otoczeniu walczyć z tym, co jest złe. Największą wadą ludzi dobrych może być ich bierność i zarazem przekleństwem. Zatem dzisiaj chcemy też prosić o błogosławione owoce tego czasu, przekładające się na ducha apostolskiego oddziaływania na nasze otoczenie, także biorącego pod uwagę potrzebę w różnych sytuacjach walki ze złem. Gdy ktoś obok nas jest za śmiercią, za grzechem, za złem, nie może chrześcijanin powiedzieć, że to jego decyzja, jego wybór, inny światopogląd. Tutaj świadectwo i sprzeciw są bezwarunkowo konieczne, także dla spokoju własnego sumienia. Tym bardziej to podkreślamy dzisiaj, gdy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że krzyczymy wszędzie i na wszystkie tematy, za wyjątkiem dostrzegania zła. Tutaj cichną nasze języki i odwaga jakby zostaje schowana do kieszeni. Dlatego też o tę odwagę chcemy dla nas prosić. Byśmy nie tyle bali się tego, jak nas świat nazwie, zakwalifikuje, ale byśmy mieli za punkt odniesienia to, co pomyśli o nas Pan Bóg. Przywołanie przykładu i poświęcenia bohaterskiej rodziny Ulmów jest także wymownym przyczynkiem do ukazania historycznej prawdy mówiącej o postawie chrześcijan, w tym również Polaków, ratujących ludność żydowską w czasie drugiej wojny światowej. Przywołanie tej historii jest nie tylko ukłonem w stronę historycznej sprawiedliwości, ale może być też źródłem mądrości na budowanie naszych osobistych historii, opartych na dumie z przynależności do tej ojczyzny, do tej historii. Stając do wspólnej modlitwy w tym czasie peregrynacji, obejmujemy wdzięcznością dar nie tylko obecności relikwii w naszej diecezji, ale też i dar życia, które zgłębialiśmy w czasie tej peregrynacji. Ogromną wdzięcznością obejmujemy święte rodziny, które wypełniają życie naszej diecezji, ją piszą, budują. Ale także z wielką troską obejmujemy modlitwą wszystkie te rodziny, które są zagrożone rozbiciem, rodziny, które przeżywają kryzysy, w nadziei na to, że nasza modlitwa wyjedna im hart ducha i pozwoli odkryć na nowo siłę miłości. Wreszcie modlimy się na koniec w szczególny sposób za ludzi młodych, aby idąc w dorosłe życie nie lękali się otworzyć serce na miłość, miłości oczekiwać, ale też miłością dzielić się z innymi. W szczególny sposób, szczególnie intensywnie i szczególnie owocnie w małżeństwach, w rodzinach. By nie brakowało im wiary nie tylko w siebie, ale też i w siłę miłości. By swoje dobre, młode życie potrafili także przekuć na bogate i piękne owoce przychodzące w tym dojrzewaniu do życia, także małżeńskiego i rodzinnego. Maryjo, nasza Skrzatuska Pani, błogosławieni małżonkowie Wiktorio i Józefie wraz ze swoimi dziećmi, męczennicy z Markowej, Samarytanie. Uczcie nas jeszcze większej miłości do rodziny, uczcie nas jeszcze większej troski o rodzinę i zachowajcie nas w miłości. Amen.